Siema widzowie, dzisiaj będzie sp- kolejny spływ kajakowy jak co roku. Tyle, że tutaj na razie stadion Video Ciepielów, na którym grał K S Maków w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, no na meczu domowym. No ja wtedy jeszcze nie nagrywałem tutaj meczów K S Maków, bo ja nagrywam mecze K S Maków od sezonu e, dwa, um, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, a wtedy był sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. No i pamiętam, że chyba było tutaj sześć sześć, o ile się nie mylę. Z kolei na stadionie Makowa było trzy jeden, ale na tym meczu niestety nie byłem, bo nie mogłem. Ale tutaj macie ich stadion. On. Trybuny. Stadion sportowy w Ciepielowie. Nie. Tak to wygląda. Hmm. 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 Tak wygląda ten stadion z perspektywy trybun i tutaj taka jak w Janiszewie wieża telefoniczna, bo od kiedy zbudowali w Janiszewie wieżę telefoniczną, to zaczynam to zauważać, a wcześniej nie zauważałem. Tutaj trybuny z bliska. Tutaj ten stadion. Kajaki tutaj. Tutaj. Bocian. Bocian jest tutaj. A tutaj rzeka Iłżanka. Most w miejscowości Osuchów. Tutaj jest rzeka Iłżanka, po której będę płynął. Zaczynam w Osuchowie. Tak to wygląda. Już jestem w kajaku. Na rzece Iłżanka byłem w Osu Osuchowie, nagrałem most, a tam w Ciepielowie był stadion Wideo Ciepielów, a teraz jestem na rzece. Główna część odcinka, można powiedzieć. Tak to wygląda. Tak, tak, tutaj no, przez chwilę ponagrywam rzekę, bo będę po stoję nagrywać.
Ale zobacz, jakie to ładne, ładny brzeg.
O, jak na każdej rzece są drzewa, nie, nieważne czy to byłaby Radomka, czy to byłby Wieprz, czy to byłaby Niwda, czy to byłaby Pilica.
Tutaj takie kwiatki. O, kozy!
O, jakie ładne kozy!
Jest taki youtuber Koza w ekipie Fantazy.
Madzia, to jest dla ciebie, kozy!
Koza
Ale ładne. Maj... Wojtek nagraj.
Kozy.
Kozy się pasą nad rzeką. Cześć, kuski.
Kozy. Kozy mena. What?
Aha, ona jest głupia.
Tutaj, tutaj jakiś chyba pen... Chyba tutaj jakiś...
Nie, jakiś letni, jakiś domek letniskowy.
A, tak jakby sobie... Może w którymś z tych... Bo w Kazanowie, co ciekawe, była ekipa Nasz Nowy Dom na początku pandemii dwa tysiące dwudziestego, ten odcinek miał emitację w maju dwa tysiące dwudziestego, jakoś tak.
Nic.
Tak, jakoś w środku z tego co pamiętam, bo wiem, że na początku pandemii tak emisyjnie byli w Maliszowie koło Wierzbicy, a na początku pandemii nagrywając byli tutaj w Kazanowie. To był pierwszy Nasz Nowy Dom w pandemii, co ciekawe. No i jeszcze byli chyba w dwa tysiące dwudziestym trzecim w, Kucz, w Kuczkach wieś gminie Gust.
Woda jest czyściutka.
Tutaj most w Kazanowie chyba.
A ja nie wiem, czy w Kazanowie.
Albo w jakiejś wsi taki, taki most, tak aby przejść z pola na pole, jak można tak powiedzieć.
No jak pola na pola? Żeby rzekę. To chyba nie w Kazanowie, bo w Kazanowie mieliśmy, prze, e, wiesz, przesuwać ka- kajaki. To gdzieś indziej ten most.
O. G- graffiti. Graffiti tutaj, no jak widać ktoś tutaj na, na wodzie ryso malował. Widać prąd, tylko nie wiem, czy w kamerze widać, ale na, na oczy widać prąd tutaj.
Koło młyńskie.
O, jest, czuję dno.
O.
Dobra.
Koło młyńskie. Jeszcze raz. Koło młyńskie i most taki drewniany w Kazanowie. Tak. Tutaj takie drzewa są i trzeba chować głowę. Tam są, tam są krowy i piją wodę, no słabo widać, no bo ciężko. O, o, o te, teraz. O, teraz coś tam widać, a tam były krowy, no z bliska robiłem zdjęcie. Najpierw kozy, teraz krowy. Tutaj takie drzewo.
Uważaj, uważaj na oczy, żeby cię nie... Do przodu głowa. Oka nie za...
Drzewo. Takie.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Tutaj teraz nie widać, ale było, było widać kościół w Kazanowie. Bo to, bo to jest teraz Kazanów. To mi, e, od nowego roku to będzie miasto.
Wojtek nagrywa.
Takie jak, takie jak Jedlnia Letnisko, bo ja byłem w Jedlni na rowerze i tam były prawa miejskie. Jeszcze Przytyk i Skaryszew ma. O,
Tak.
o tutaj, tutaj, ten kościół, teraz widać.
No. Taki spadek.
Tutaj most w Kazanowie i tutaj jechałem tą drogą. A teraz przepływam kajakiem pod nim. Pierwszy postój, a na nim elektrownia wodna. Ale nie taka słynna jak w Czorsztynie czy Żarnowcu na Pomorzu. Tylko taka. Tutaj rzeka Iłżanka. No długo było bez postoju, ale jest. Postój. Tutaj również taka elektrownia, ale taka drewniana, no przypomina mi z wyglądu Muzeum Wsi Radomskiej, że tak powiem. Tak wygląda ta elektrownia z innej perspektywy i tutaj takie, taka woda. Tam nie można wchodzić.
Elektrownia, tutaj z takiej perspektywy kajaku teraz. A teraz ta rzeka i tutaj takie drzewa w dziwnym położeniu, a więc nagram to z dwóch, z dwóch perspektyw. Z perspektywy rzeki i z perspektywy, że tak powiem, pieszej, bo na pieszo. Albo na rowerze. To w moim stylu.
Ale to kurczę, to
O, teraz widać te drzewa. Kolejny raz na kajakach las. No na każdej rzece był zarówno na Radomce, Nidzie, Wieprzu, Pilicy i teraz. Tutaj, tutaj taki most na wodzie, znaczy, no taki most, taki, tak, tutaj taki niebieski.
O, że klei.
Kolejny taki most i kolejny postój, właściwie przenioskę, ale nie nagram. Tutaj taki krzyż i tutaj droga wiejska jakaś. Nie wiem jaka to miejscowość. O, kombajn! Kombajn jedzie. A tutaj rzeka, rzeka. O, będę pewnie widział kombajn, jak będę pływał. Tutaj w Szuwarach, szuwarowa, szuwarowy tunel. Można powiedzieć, tak to ująłem. Kolejny most na tej rzece. No nie wszystkie nagrałem, no bo było też tak, że nie było kiedy. No ten najbardziej znany to w Kazanowie, bo, bo tam jest droga, tutaj taki, taki nad rzeką na polach.
Nie, nie wiem jak jest na górze.
Widać, widać dom, więc to... I
O, tu znowu jakiś hak.
znowu jakaś wieś, bo już był yy, Mroczów, Kroczów, Miechów, Kazanów, no i do, do Ciepielowa teraz, gdzie na początku nagrałem to e, stadion Wideo Ciepielów na początku odcinka.
Co to?
Tak to wygląda. Most tutaj w Ciepielowie za chwilę będę przepływał i widać tutaj końcówkę wieży telefonicznej, nie wiem czy wy widzicie na ekranie. Biało-czerwona jest, taka jak flaga polska.
Most. Koniec spływu już, już płynąłem, no, no coś tam nagrałem, no bo ja się bardzo bardziej zajmowałem wiosłowaniem, a ja, no nie, nie, nie najlepiej wiosłowałem, można powiedzieć. No ale mam nadzieję, że coś, ta, coś tam zobaczyliście. Patrzcie, jaki dziurawy pomost, to jest dziura. Można się utopić. Teraz jestem w Zwoleniu, na rynku, tutaj mapa całego Zwolenia. Oj, tutaj jest stadion i boisko Zwolenianki, a tutaj na Radom i Kazanów. Sandomierz, Sandomierz, Cycyna, gdzie się urodził Jan Kochanowski, Lipsko, a tutaj Czarnolas, gdzie się Jan Kochanowski wychował. E, Lublin i Puławy i Przyłęk i Janowiec, byłem w Janowcu i nagrałem. A tutaj mapa gminy Zwoleń. Dobrze. Ry, rynek w Zwoleniu, tutaj informacja. Chwila, chwila, chwila. Tutaj mapa województwa mazowieckiego i tutaj jest Zwoleń, Cztów, gdzie dojechałem rowerem. Później nagram. Tutaj fontanny w Zwoleniu. Tak to wygląda. Na kamerę poleciało. Tutaj chyba Urszulka, cór, zmarła córka Jana Kochanowskiego. A tutaj pomnik samego Jana Kochanowskiego, bo Jan Kochanowski się urodził w Sycynie, a większość życia spędził w Czarnolesie, ale ze Zwoleniem też ma wspólne. Bo jest jego serce w kościele jego. A tak to wygląda.
Tutaj taki zegar z herbem miasta, a tutaj taki rynek. Urząd Miejski w Zwoleniu. A tutaj o, o prehistorycznych ło, e, łowcy nad Zwolenianką, taką rzeką chyba. Bo jest jeszcze zalew w Zwoleniu. No to dobra, już, dobra widzowie, już kończymy film. Wbijajcie na kanały Jakubix, Sebastianix. Jakubixa kariera Bartysiela trwa w najlepszą. Sebastianix będzie robił przeterminowaną symulację euro. Fanatyk Widzewa, Krystian Games i Dreamek Music zakazany Nubel Apple. I mój drugi kanał Wojtas Kanał, na tym będzie turniej w FIFA. Znaczy właściwie w Sportewce przełom lipca i sierpnia, więc wbijaj się, więc papa widzowie, pa pa.